siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku o godzinie dwunastej trzydzieści pięć na stacji Wilanowska znajdowały się dwa pociągi. Jeden w kierunku Kabaty, drugi w kierunku Politechnika. O tej godzinie rozpoczęły swoją pierwszą podróż w metrze warszawskim. Tak to się wszystko zaczęło. Czy aby na pewno? Zapraszamy do metra. Witam Was tutaj, cześć, jestem Awizonosz i zapraszam Was już teraz na kolejny odcinek z Zapraszamy do Metra. Dziś trochę inny odcinek, a mianowicie mamy dzisiaj dwudziestosześciolecie uruchomienia pierwszej linii metra w Warszawie. Pierwszego odcinka oczywiście, nie był to najdłuższy odcinek, bo mamy teraz o wiele dłuższą, e, linię pierwszej linii metra oczywiście i drugą linię metra. Natomiast ten pierwszy odcinek jest na pewno dosyć szczególny, ponieważ jest on od stacji Kabaty, za którą się znajduje S T P Kabaty, stacja techniczno-postojowa, do stacji Politechnika, która dzisiaj jest jednym z większych centrum przesiadkowych osób dojeżdżających z drugiej strony Wisły. Ale nie o tym dzisiaj, o tym bardziej jak to wyglądało. jedenaście kilometrów, tyle miał pierwszy odcinek metra, ale powiem pokrótce o całej historii w dzisiejszym odcinku. Historia metra na stronie Metra Warszawskiego zaczyna się dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Jednakże sama idea i początek był trochę jeszcze wcześniej, jeszcze przed rokiem tysiąc dziewięćsetnym. Wtedy też trochę to wyglądało. Tam były małe prace, nie było jeszcze to brane pod uwagę jako metro, przynajmniej nie w każdym koncepcie, ale był właśnie już takie przebiegi. W dwudziestym piątym roku, tak jak tutaj na stronie metra, miasto stołeczne Warszawa podjęło uchwałę o opracowaniu projektu kolei podziemnej Metropolitanu. I tu powiem tylko pokrótce, jak wyglądało jeszcze zanim faktycznie aż projekt powstał taki jak mamy teraz metra, czyli od Kabat do Młociny, mówię oczywiście o pierwszej linii metra, to miało to zupełnie inaczej wyglądać. Miały być to pociągi szybkiej kolei miejskiej, bo wtedy jeszcze nie mieliśmy S K M-ek, które by jeździły. S K M-ki, sama nazwa, skrót S K M w Warszawie jest jedną z bardziej znanych i starych skrótów, przynajmniej tutaj przy metrze. To jest bardzo ważne. Nie będę mówić tutaj w całości, jak wyglądała historia, bo na ten temat możecie sobie przeczytać w książkach różnych o metrze i tak dalej. Natomiast ogólnie na początku projekt był taki, żeby połączyć mniej więcej podobnie. A mianowicie północ, południe, ale po naszej stronie z zachodniej Wisły oraz wschód, czyli mniej więcej tam, gdzie teraz jest dworzec wileński.
Było to dosyć ciekawe. Miał być oczywiście tunel pod Wisłą, jednakże na początku miało być to metro podziemne. Podziemne miało być i tak przez większość czasu, jednakże bardziej chodzi o to, że to miało być metro głębinowe. Fragment metra głębinowego, które było budowane w tamtych czasach, a konkretniej do wojny, jest. Mamy taki fragment, cały czas on istnieje. Marnieje, nie jest faktycznie w żaden sposób wykorzystywany co jakiś czas, bardzo rzadki. Da się do niego zejść i faktycznie zobaczyć, jak on wygląda. Większość z niego została zalana, a części tych tunelów znajdują się dzisiaj jeszcze pod dworcem wileńskim. Jego odcinek jest też bardzo ciekawy, ponieważ ciągnie się on dosyć długą odcinek, ponad kilometra stu metrów, jeżeli dobrze pamiętam, z Targówka Przemysłowego. Także jest to dosyć długi odcinek. Miało być tak pod całym Warszawą, jednakże warunki geologiczne w Warszawie nie były i nie są najlepsze do budowy metra głębinowego, a jak możecie domyślać, po prostu to nie powstało. Zresztą wtedy też miały być niektóre przystanki na żądanie i, poci- i pociągi, które mogłyby jeździć bezpośrednio pod metrem, właściwie pod Wisłą, pomijając różne stacje towarowe. Ale o tym nie będę mówić, bo to jest bardzo ciekawa i zawiła historia. Natomiast y, oczywiście wpływ tutaj Rosji i innych y, krajów na Polskę podczas wojny, po wojnie i tak dalej, zabory, te sprawy, był dosyć duży. To na pewno trzeba podkreślić, dlatego metro wygląda tak, jak teraz wygląda. Zresztą to, czemu metro jest tak bardzo płytkie, też jest ważne. Ciekawostką tutaj jeszcze jest taka, że podczas odbudowy Warszawy był projekt już od razu, żeby budować linię metra, taką jak znamy teraz, czyli z Kabat do Młocin. I dzięki temu nasza linia średnicowa kolejowa była specjalnie przystosowana do tego, aby dokładnie w tych samych miejscach, gdzie właśnie teraz przejeżdżają tunele przy stacji Metro Centrum, mogły przejechać bezpośrednio pod linią kolejową bez jakichkolwiek problemów. Co ciekawe, projekt metra był brany tak samo w P R L-u jak trasa łazienkowska. Jednakże ze studiów, jeżeli dobrze pamiętam, tutaj wykonawczych wyszło, że budowa metra mogłaby się nie zakończyć powodzeniem. Dlatego, aby pokazać, że P R L jest najlepszy, wybudowano trasę łazienkowską i dlatego metro było o kolejne lata opóźnione. W piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku rozpoczęła się działalność. Pierwsza pala została wbita na odcinku tutaj w naszym Ursynowie. Co ciekawe, na Ursynowie w tamtych czasach właściwie nic nie było. Było parę bloków, Na pewno to nie było tak jak teraz wygląda, no ale tak. W osiemdziesiątym piątym roku rozpoczęto budowę tunelu metodą podziemną przy użyciu tarcz. Nie takich tarcz jak teraz znacie, ale podobnych. W osiemdziesiątym szóstym dalej tutaj nam prace trwały. No i do dziewięćdziesiątego piątego, kiedy zostało to oczywiście otwarte. Też jest bardzo ciekawa rzecz, o której teraz się trochę więcej mówiło, jak Rafał Trzaskowski doszedł do władzy, a mianowicie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zapadła decyzja o zaniechaniu w pierwszej kolejności budowy stacji A dwanaście i A szesnaście. Stacje kolejne nazywały się Plac Konstytucji i Muranów. One zawsze były w planach. Ponadto Warszawa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku otrzymała w darze za reparacje wojenne dziesięć wagonów radzieckich. Ponadto później w czterdziestym czw-, w dziewięćdziesiątym czwartym zostały zakupione kolejne trzydzieści dwa pociągi metra produkcji rosyjskiej. Także tak to wygląda. Ogólnie też były dosyć duże problemy z finansowaniem przez miasto naszego metra, dlatego część stacji, głównie do Wilanowskiej, wygląda trochę bardziej, kafelki są ciekawe, bardziej kolorowe i w ogóle, a później no taka wiele bardziej hala. Tam już nie ma takiej dekoracji, jak możemy znaleźć na odcinku Ursynowskim, Służewie i Wilanowskiej. No po prostu pieniędzy też zaczęło ko-, brakować. Co ważne, o czym trzeba powiedzieć, to to, że jeżeli dobrze pamiętam, do stacji na tym pierwszym odcinku część stacji, nie pamiętam ile stacji, jest przystosowana do ewentualnego tutaj przejścia w tryb schronów. Mają specjalne tutaj zapotrzebowanie. Nie wiem, czy to jest wszystko cały czas aktualne w stu procentach, wiecie, nie wszystko rzeczy są cały czas aktualizowane, unowocześniane i tak dalej, jeżeli chodzi o schrony, ale mogą pełnić funkcję schronów. Także jest to ciekawe, na kolejnych stacjach na pewno od Politechniki już takiej możliwości nie ma. I z tego co pamiętam, od Wilanowskiej do Politechniki i tak części sprzętów nie ma, o ile sama kubatura stacji, jeżeli chodzi o, o budynek stacji, jest do tego przystosowany, o tyle całość już nie, tak nie, tak nie wygląda. E, trasa metra w osiemdziesiąt, w dziewięćdziesiątym ósmym roku liczyła dwanaście i pół kilometra oraz dwanaście stacji. Mianowicie metro dojechało do centrum. Krótki odcinek wydawałoby się, bo tylko od Politechniki jedna stacja. Jednakże jeżeli centrum, stacja, gdzie mieliśmy inaczej niż na całym odcinku, albo, a ponieważ po prawej stronie wychodziło się z metra, była na pewno rzeczą spektakularną. Co ciekawe, do dzisiaj wchodzenie i wychodzenie dla osób przyjezdnych w metrze jest trochę dziwne na M jeden, ponieważ część stacji, jak centrum, ma z drugiej strony wyjścia, co jest trochę dziwne. Dalej, jedenastego maja dwa tysiące pierwszego roku otworzono dwie nowe stacje. Trasa metra liczyła już wtedy czternaście i dwa kilometra.
Otworzono stację Świętokrzyską i Ratusz.
Następna stacja Ratusz.
Wtedy ta stacja nie nazywała się Ratusz Arsenał jak teraz, tylko przez długi okres to była stacja cały czas Ratusz. Co ciekawe, w tamtych czasach w ogóle jak metro powstawało, inaczej wyglądały schematy, które teraz mamy, no bo wiadomo, jak pojawiła się dwójka, to schematy się dosyć mocno pozmieniały i też było pokazane, jak jeszcze do Politechniki dojeżdżały pociągi, schematy, które pokazywały nam, że metro jest w budowie, co też było dosyć ciekawą rzeczą, której na przykład teraz przy budowie metra na Bródno czy Karolin nie mamy. W dwa tysiące trzecim roku, a konkretnie dwudziestego grudnia, czyli w święta właściwie, trasa metra dalej się powiększyła. piętnaście i pół kilometra, piętnaście stacji. Dworzec Gdański został otworzony. Jest to stacja, która według mnie bardzo zmieniła komunikację podmiejską i dalekobieżną w Warszawie. O ile dalekobieżna tam nie jest tylko bardzo e, współzintegrowana, bo dalekobieżne pociągi nie dojeżdżają do Dworca Gdańskiego, e, przynajmniej nie dojeżdżają, dopóki nie będzie przebudowy linii średnicowej. O tyle według mnie ta stacja dosyć ładnie pokazuje, jak można pięknie połączyć dwa dworce. Dworzec metra, jeżeli tak można nazwać, i dworzec kolejowy. Dalej idąc, została otwarta stacja Plac Wilsona w dwa tysiące piątym roku. I to od razu wam mówię, że ja to już pamiętam. To już są czasy, w którym, w sensie nie jakim cudem pamiętam, ale pamiętam, jak jeździłem na Plac Wilsona i to było, no to były czasy, to, to, to jest takie moje faktyczne dzieciństwo. szesnaście i osiem kilometra, szesnaście stacji, o godzinie piątej osiem zostało otwarte. Swoją drogą, jak tutaj widzicie, stacja po stacji były budowane. Nie było tak jak teraz, że a to budujemy trzy stacje, Płocka, Młynów i Księcia Tomasza i wszystko naraz.
I księcia Tomasza.
To tak trochę inaczej wyglądało. E, następnie zostały otwarte kolejne stacje, czyli w dwa tysiące szóstym roku, dwudziestego dziewiątego grudnia została otwarta stacja Marymont. Następnie w dwa tysiące ósmym roku, czyli już po dłuższej przerwie dwóch lat, Hanna Gronkiewicz-Waltz już wtedy rządziła, tak przy okazji, dwudziestego trzeciego kwietnia została otwarta stacja Słodowiec. Wjechał pierwszy pociąg z pasażerami. I tu jest rzecz, której ja nie pamiętałem, szczerze powiedziawszy, że było to podzielone. Marymont, a potem Słodowiec. Nie było od razu odcinka całego Bielańskiego, tylko to szło trochę po kolei. To jest dosyć ciekawe, bym powiedział. Ale później za Słodowcem to już o wiele bardziej przyspieszyło. W sensie przyspieszyło jak przyspieszyło, ale otwarcie pierwszej linii metra, całej pierwszej linii metra zostało otwarte dwudziestego piątego października dwa tysiące ósmego roku o godzinie szesnastej trzy. Na stację metra Młociny wjechał pierwszy pociąg z pasażerami. Tym samym pierwsza linia metra, o której dziś mówimy, została w całości otwarta. Było to wielkie wydarzenie, cały węzeł wtedy metro Młociny był otwarty, bo to była zupełnie nowa rzecz. Nie było tam wcześniej takiego wielkiego węzła, tam była tylko pętla autobusowa.
i e, tramwajowa. Natomiast warto też tutaj o tym wspomnieć, że przez długi okres budowy całego metra, tak samo jak mam na przykład teraz na Bemowie, stacja Młociny nie nazywała się Młociny, tylko Młociny Huta, a jeszcze wcześniej to była tylko po prostu Huta. Później odcinek Huta został usunięty, ponieważ Huta miała być zamknięta i wtedy przez węzeł Młociny miała przejechać dalej nasza ulica. Jak możecie domyślać, do dzisiaj Huta cały czas jest, a węzeł Młociny nie jest w stu procentach wykorzystywany tak, jak miał wtedy działać. Co innego, że węzeł Młociny, metro Młociny, jest chyba jedynym tak dobrze zintegrowanym całym węzłem komunikacyjnym w Warszawie z metrem i według mnie to jest bardzo dobra nowina. W... Tutaj po... nawet bym powiedział niedługo, bo po około roku, dwudziestego ósmego października dwa tysiące dziewiątego roku została podpisana umowa na odcinek centralny drugiej linii metra. Tutaj już pokrótce trochę powiem, bo M dwa to dosyć dobrze sądzę, że większość z Was będzie kojarzyć. No, M dwa była dosyć ciekawa. Następnie została podpisana dostawa na trzydzieści pięć pociągów ze Siemensem i Newagem na nasze pociągi metra, nowe trzydzieści pięć, sześciowagonowych metra. No to było coś nowego, coś, wiecie, jak cały czas były rosyjskie składy, a nagle to taki nowy Siemens. Oj tak, to było wydarzenie. E, oczywiście później było podpisanie umowy z Europejskim Bankiem Odbudowy, ale przejdźmy do naszego metra. A mianowicie, tarcze T B M, które teraz znamy pod nazwami Anna, Maria, Krystyna i Elizabeth, yy, znamy, ale też była ceremonia nadania im imionom. To się odbyło w dwa tysiące jedenastym roku, we wrześniu, dwudziestego pierwszego września dokładnie. Zostało to nadane im imiona. Wtedy były oczywiście ładnie pomalowane i to są te zdjęcia, które zazwyczaj znamy z tarcz T B M, które były tak ładnie tutaj wyglądały i w ogóle. Następnie dalej było dofinansowane nasze metro. Budowa cały czas była, że powstanie. Jednakże dopiero czwartego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku pierwsza tarcza opuszczona została do szybu startowego. Przypominam, że wedle tam pewnych koncepcji w dwunastym roku miało metro już faktycznie istnieć i działać, ale metro ogólnie lubi się opóźniać. Jeżeli chodzi o budowę, jeżeli chodzi o przejazdy i tak dalej, to jest właściwie tak samo niezawodne jak W K D. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Uruchomienie pierwszej tarczy T B M to było też wydarzenie, to było oczywiście parę dni później, yy, no, parę dni później, ponad miesiąc, szesnastego maja dwa tysiące dwunastego roku, została uruchomiona pierwsza tarcza T B M w Warszawie, budująca metro, bo pierwsza tarcza T B M w Warszawie miała miejsce przy budowie bardzo znanego kolektora łączącego e, Czajkę e, z Młocinami, e, czyli naszą tutaj lewobrzeżną Warszawą. Także tak to wyglądało. No i wielkie wydarzenie. ósmego marca dwa tysiące piętnastego roku, po długim czasie czekania i różnych rzeczy. Ja tam byłem.
O godzinie dziewiątej trzydzieści uruchomiona została dla pasażerów centralny odcinek drugiej linii metra. No i to dużo zmieniło. O ile cała M jeden, jak powstała, bardzo odbudowała i właściwie zmieniła dużo część Warszawy, na przykład na Kabatach zaczęły się pojawiać bloki, ulice. Przypominam, że jak pojawiła się stacja Kabaty, to tam nie było na przykład Alejken, Wąwozowej, tam stacja była faktycznie w polu, trochę inaczej wyglądało. Natomiast jak pojawiła się M dwa, to nagle ta druga strona Wisły zaczęła być bardziej zauważona. O ile stacja Stadion na początku, jak swojego istnienia, właściwie nie istniała dla pasażerów, bo stamtąd nie mogliśmy nigdzie iść. Tam nawet autobusy zbytnio nie zawracały, bo była ulica na górze zamknięta. Jedyne to co to przesiadka w torii do pociągów, ale to i tak nie wyglądało tak pięknie jak teraz. Natomiast yy, stacja Dworzec Wileński. Ulubiona stacja po drugiej stronie Wisły. To ewidentnie zmieniło. Połączenie z dworcem kolejowym, nie tak idealne jak na Gdańskim, jednakże było dosyć mocne. E, następnie wschodnio-północny odcinek, czyli jak możecie się domyślać, do stacji Trocka. W dwa tysiące szesnastym roku, jedenastego marca, została podpisana umowa. I tak dalej nasze metro szło. Szło, budowało się, aż doszło do tego etapu, w którym teraz jesteśmy. Czyli piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku też został odcinek metra przedłużony. W końcu za Wileńskim pociągi pojechały dalej do stacji Trocka, przez stację szwedzką i Targówek Mieszkaniowy. trzy tysiące sto dwadzieścia metrów. Ciekawy odcinek. Natomiast dalej niestety ten odcinek czwartego kwietnia, czyli niedawno, w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli dokładnie rok temu, został otwarty odcinek do Płocka, Młynów i księcia Janusza i księcia Tomasza.
I księcia Tomasza.
W skrócie to było przedłużenie o trzy tysiące czterysta metrów. Natomiast czemu mówię niestety? Ponieważ zostało to otwarte podczas pandemii. I tu nie było żadnych uroczystości, jak na przykład na stacji Trockiej i czy przy otwarciu całego odcinka centralnego, czy przy wszystkich właściwie. Poza tymi stacjami metra, które były otwierane w święta. Ale nie, właściwie wszystkie stacje metra miały mniejszą lub większą uroczystość otwarcia. Otwarcie stacji metra Płocka, Młynów i Księcia Janusza nie miały żadnej uroczystości, no bo była pandemia. I to jest według mnie chyba największy problem. Oczywiście budowa metra nie skończyła się na tym. Aktualnie trwają prace nad budowie metra na Bemowie. Bemowo i Urlichów cały czas buduje się stacje i prawdopodobnie za około rok, albo właściwie trochę ponad, będziemy mogli już pojechać w tym kierunku. Tak samo po drugiej stronie Wisły na Bródno. Bródno, Kondratowicza i Zacisze. Tam też prace trwają i podobna data terminu jest oddania. Te dwie odcinki W podobnym czasie prawdopodobnie się skończą. W te wakacje najprawdopodobniej ruszą też prace przy ostatnim odcinku na drugiej linii metra, czyli metro do Karolin. I wtedy nasze metro przejedzie pełną trasę całej drugiej linii metra, czyli trzydzieści jeden kilometrów. To długi odcinek. To naprawdę długi odcinek, bo metro M jeden, pierwsza linia metra, ma dwadzieścia trzy i jeden kilometra, czyli po około kilometr na stację, wliczając w to oczywiście stację Młynów, w sensie Młynów, Muranów i Plac Konstytucji. Także jest to ciekawe i oczywiście od tego roku zaczęła się wstępne projekty, plany i tak dalej nad przedłużeniem metra ze stacji Stadion Narodowy do Gocławia. Jako trzecia linia metra będzie miała od siedmiu do sześciu stacji w pierwszej fazie, a dalej to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No sądzę, że na pewno to jest ciekawe, jak nasze metro się tutaj rozbudowuje. Przypominam, w Warszawie mamy trzy typy pociągów, seria osiemdziesiąt jeden, Metropolis i Inspiro. Prawdopodobnie niedługo też się pojawi Skoda Varsovia. No i tak, tak to wygląda. Wiem, że mamy dwa rosyjskie składy, ale jeden po prostu został odnowiony i wygląda trochę inaczej, ale to i tak jest ten sam pociąg. Rosyjskich mamy dwadzieścia dwa składy, Metropolis osiemnaście, Inspiro trzydzieści pięć. Nie jestem przekonany, czy te daty są kompletne, ponieważ na Wikipedii mogą być nie do końca e, pełne. E, tak wygląda nasza linia metra, pierwsza, druga, no i trzecia w budowie. Co wy o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na temat metra, kliknijcie subskrybuj ten dziwny dzwoneczek, bo zazwyczaj co około dwa tygodnie pojawia się odcinek z budowy metra i z innych rzeczy na moim kanale. No i jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Co dużo nie mówić, do zobaczenia już wkrótce w kolejnym materiale na moim kanale. Od razu mówię, siódmego kwietnia było właśnie tutaj dwudziestosześciolecie metra w Warszawie. Jednakże ten odcinek może się pojawić trochę później, ponieważ mój internet się skończył dwa dni temu. Więc prędkość mojego wysyłania nie jest rekordowa. Tak czy siak, miłego dnia. Cześć!